Czy w ogóle dotarło do nas, o co chodzi? To nie ma znaczenia, czy byłem chrzczony, czy byłeś chrzczony za dzieciaka, jak ty <laughs> mówisz, co nie? Czy byliśmy chrzczeni jako dorośli. Dlaczego zanurzamy się w śmierć, zmartwychwstanie Jezusa? Jaką otrzymujemy informację i czego jesteśmy, co się dzieje z nami? My doświadczamy na mocy tego, że chcemy przyjąć chrzest, bo nic się nie dzieje na przymus, doświadczamy tego, że wszystkie nasze grzechy są nam odpuszczone.
No to teraz, tak jak już obiecaliśmy w zeszłym tygodniu, ten temat dosyć istotny, często wzbudzający mnóstwo walki i różnych dziwnych argumentów. Więc pytanie, co z tym chrztem? Czy trzeba być zbawionym, żeby być ochrzczonym? Łotr na krzyżu? No chyba że deszcz spadł z nieba, no to go jakoś ochrzcił, no ale właśnie pytanie.
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
Okej. A pamiętasz, kiedy pojawia się pierwszy raz wzmianka o tym, żeby chrzcić?
Moje 6 lat teologii teraz właśnie zostaje przekreślone.
<laughs> Ułatwię ci. Końcówka, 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 końcówka. Końcówka Ewangelii według świętego Mateusza.
Mateuszu.
Tak. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Okej. I teraz chrzest.
A Łotr był wcześniej. No i koniec.
Super. I druga rzecz. Chrzest jako zanurzenie, ale w czym? W śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. I teraz jest pytanie, skoro Jezus jest Bogiem,
I czemu Jezus dał się ochrzcić? Ale to już...
a może skoro Jezus jest Bogiem, to czy czas gra rolę? I czy wchodzą w zbawienie, otrzymują, mogą przyjąć zbawienie tylko ci po, czy ci przed?
Znaczy ja też tak uważam, że to jest kwestia, my patrzymy liniowo na czas, a Bóg patrzy na czas.
Tak. Tak.
No ciekawe to jest.
Zatem idźmy do samej istoty. Jezus, który mówi Łotrowi, dziś jeszcze będziesz ze mną, tak? I to ze mną jest fundamentalne. Bo Jezus mówi, to było pytanie, czy wy chcecie być ze mną? Czyli czy chcecie być we mnie, tak zanurzeni, skorzystać z tego wszystkiego, co ja przynoszę. I chrzest jest decyzją i informacją, decyzją z naszej strony, że chcemy, ale informacją dla całego naszego życia. Bo zobacz, jakbyśmy się chrzcili w systemie cesarza Konstantyna, ochrzci się tuż przed śmiercią, bo wierzysz, że wtedy będziesz z Bogiem. A Pan Bóg mówi nie, bo wy się zanurzacie w mojej śmierci i zmartwychwstaniu, żeby jako ludzie w swoim ziemskim życiu żyć jako odkupieni, tak? Jako ci, którzy przyjęli odkupienie i są zbawieni, czyli żeby była inna jakość życia. Żebyście wiedzieli, kto tu jest Panem, żebyście wiedzieli, co się dzieje, kiedy wybraliście zło, czy jesteście skasowani, Czy jest otwarta droga? Czy możemy korzystać z nowości życia? I przede wszystkim, żebyśmy żyli z Nim.
No amen. Tu się pojawia dużo pytań takich trudnych, ale to są też różnice teologiczne. Nie chcę w to wchodzić, ale w taką jedną rzecz w takim razie, bo w Rzymian jest powiedziane, że jeśli wyznasz swoimi ustami, i jest, to nie wystarczy wyznać? Tak przysłowiowo?
Tak, to teraz idźmy za tym, co oznacza zanurzenie. I tu nie mówię o zanurzeniu materialnym, tylko co oznacza w ogóle zanurzenie, tak? W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. I to jest zanurzenie w imię, czyli wprowadzenie w tożsamość to, kim jest Ojciec, kim jest Syn i kim jest Duch. W całe działanie Pana Boga sprawcze dla człowieka, w całe działanie Jego miłości. I teraz, kiedy ty wyznajesz, przyjmujesz, tak, to jest jedno, a drugie, kiedy zostajesz wtopiony we wszystko, kim jest Bóg. Dlaczego Pan Bóg mówi o swoim funkcjonowaniu w takim obrazie domu? Dlatego, żebyśmy poczuli się u siebie, żebyśmy poczuli, że mamy dostęp do całego dziedzictwa, Jego dziedzictwa, żebyśmy mogli z tego korzystać i zarazem, żeby Bóg był naszym zapleczem, żeby Bóg był naszym oparciem. Dom, nie mieszkanie, <laughs> prawda? Tylko dom, że jesteś u siebie. Będąc w Bogu jesteś u siebie. Będąc w Bogu, będąc wolny, będąc uwalniany, będąc kochany, tak? Będąc w tym permanentnym Jego przebaczeniu, kiedy my tylko chcemy je przyjąć, jesteś u siebie. Dlatego wyznasz, to przyjmujesz, a Pan Bóg mówi, ja nie chcę, żebyś tylko przyjął i poszedł. Chcę, żebyś był.
Amen. No ale w takim razie sytuacja. Jestem gdzieś w jakimś miejscu, gdzie nie ma dostępu nawet do tej wody przysłowiowej, no ale załóżmy jest dostęp do wody, no to już nieistotne. No i ktoś głosi komuś Ewangelię. No i ta osoba jest na, nie wiem, na łożu śmierci. Nie mam opcji go ochrzcić. On pójdzie do tego nieba?
A niebo to jest przestrzeń przebywania z Bogiem.
Amen. Tak to jest.
I to jest oferta dla każdego, kto chce przebywać z Bogiem. Czy są jakieś przeszkody, które mogą Bogu przeszkodzić? Tylko decyzja człowieka.
No rozumiem.
Teraz w jakich okolicznościach ta decyzja jest podejmowana? Dlaczego Pan Bóg ofiarowuje nam chrzest za naszego życia, a nie po śmierci? Bo to jest pytanie, które ciągnie twoje pytanie dalej.
Tak, no.
Prawda? Dlatego, żebyśmy żyli W doświadczeniu Jezusa zmartwychwstałego, udzielającego nam swojego ducha, żebyśmy tak żyli. Myślę, że to jest weryfikacja dla nas wszystkich, którzy jesteśmy chrześcijanoi, <laughs> chrześcijanie, Chrystusowi, zanurzeni w Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Czy my tak żyjemy? Czy w ogóle dotarło do nas, o co chodzi? To nie ma znaczenia, czy byłem chrzczony, czy byłeś chrzczony za dzieciaka, jak ty <laughs> mówisz, co nie? Czy byliśmy chrzczeni jako dorośli. To jest pytanie, czy ja dzisiaj, będąc chrześcijaninem, żyję jak człowiek, który został zanurzony w Jezusie i ma w sobie nowe życie, jakościowo nowe cały czas. Boga, który mówi, hej, działam, funkcjonujemy razem.
Amen. Bo to też jest taka, trochę to było poruszone na którymś z tych nagrań, że mamy takie pragnienie stworzyć tą listę zasad, że sami sobie tworzymy trochę Boga pod tytułem, nie wiem, ochrzczę się, to znaczy, że jestem zbawiony. I nie chcę wchodzić w teologię tego, tylko bardziej chcę powiedzieć, że liczy się relacja z Bogiem. Nie, że to zastępuje coś, tylko ja też wierzę w takie określenie, że już tu możemy żyć w perspektywie nieba, w perspektywie Bożego Królestwa. Jezus mówi, przychodzę, przynoszę wam Królestwo Niebieskie. Przychodzę już teraz, to jest możliwe, więc to jest kwestia, to co ty mówisz, czy już teraz chcę tak żyć? Czy chcę iść do nieba, bo chcę być na przykład uratowany przy tym, co tu jest, czy chcę iść do Boga? No to też jest, no wracamy do tego tematu nieba, no czym będzie to niebo, co tam będzie się działo. Ja wierzę, że tam będziemy na przykład pracować, ale nie, że pracować zarobkowo, tylko że, no nie poruszamy tego, to poruszymy, na pewno to się wydarzy. Na tym podcaście czekajcie, drodzy widzowie, jeszcze wytrwale i cierpliwie. No w takim razie, bo to, do czego zachęcasz, żeby żyć perspektywą zbawionego życia. I chrzest dla mnie też jest takim powiedzeniem całemu światu i sobie, ej, chcę żyć tak, to jest dla mnie najważniejsze.
O, super. I dlatego najpierw było to zanurzenie Janowe, tak? Ten chrzest Janowy, bo baptizo znaczy zanurzam.
Mhm.
Dlatego, że to nie był jeszcze chrzest zanurzający w śmierć, zmartwychwstanie Jezusa. O Janowym działaniu możemy powiedzieć jako o takim przyzwyczajaniu ludzi do tego, żeby jakby stali się mokrzy Bogiem, czyli żeby zdecydowali się na to, że chcą dzisiaj odwrócić się ku Bogu. Stąd jest to zanurzenie, które jest nowym początkiem. I Jan Chrzciciel mówi, ja przygotowuję drogę, czyli ja chcę was mentalnie przygotować do tego, żebyście zechcieli przekierować swoje życie, czyli ja zostawiam to, co do tej pory mnie niosło, nie patrzę na to, patrzę, to zło zostawiam, wchodzę, jakby zanurzam się w Boga, chcę zanurzać się w Bogu, zanurzyć się w Bogu i przekierować na Niego. Dlatego też Piotr w tej pierwszej katechezie, powiedzielibyśmy, po zesłaniu Ducha Świętego, Powie od 38 wersetu, jak ludzie zapytają, co mamy robić, <laughs> tak? Klasyczne pytanie, nie byli Polakami, a pytają, co mamy robić. Nawróćcie się, czyli obróćcie się ku Bogu i niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie w darze Ducha Świętego. I teraz, dlaczego zanurzamy się w śmierć, zmartwychwstanie Jezusa? Jaką otrzymujemy informację i czego jesteśmy, co się dzieje z nami? My doświadczamy na mocy tego, że chcemy przyjąć chrzest, bo nic się nie dzieje na przymus, doświadczamy tego, że wszystkie nasze grzechy są nam odpuszczone. Że Bóg mówi definitywnie tego nie ma. Czy ja przyjmuję dziejące się zbawienie Boga. To jest akt bardzo istotny, który dla mnie jest ważny, bo Pan Bóg to robi dla nas. On mógłby nam powiedzieć, ja cię odkupiłem, jest to prawda, jak przyjmiesz, jesteś zbawiony, ale my potrzebujemy tego doświadczenia, żeby być przekonanym, że to nie jest, że mi się wydaje, tylko że naprawdę, dlatego jest to doświadczenie chrztu, ten taki moment, dlatego pierwsi chrześcijanie schodzili od strony zachodniej, wychodzili w kierunku wschodniej, tak, z baptysterium do nowego życia, dostawali nową szatę. Po co? Po to, żeby było doświadczenie tego, że jestem absolutnie, radykalnie nowym człowiekiem w Bożej nowości.
Prawdę mówisz. Dwa ostatnie pytania. No takie trochę już, znaczy nie dygresje, tylko takie bardziej z ciekawości zadam. Skąd pomysł Jana, żeby chrzcić i czemu Jezus musiał się ochrzcić?
Pomysł Jana zadziwiał wszystkich i Jan mówi o doświadczeniu głosu Boga i mówi też w Ewangelii Janowej o tym, że ta jego posługa jest kluczową do tego, żeby Jezus został rozpoznany. Czyli że on w swoim kontakcie z Bogiem tak rozpoznał, że Pan Bóg go posyła właśnie do takiej rzeczywistości, bo tu przyjdzie Jezus i to będzie rozpoznawcze dla wszystkich. Czyli że połączą się te dwa porządki, decyzji ludzi my chcemy i Boga, który mówi, to ja daję znacznie więcej. To ja teraz zanurzam was w mojej śmierci, zmartwychwstaniu, daję wam swojego ducha, macie udział we wszystkim i cementuję to, co już zawsze mówiłem, odpuszczone są grzechy zła i pokazuję wam, że złamałem moc śmierci.
Dlaczego Jezus przyszedł i przyjął chrzest? Dlatego, żeby zobaczyli ludzie w tej pierwszej teofanii, to jest mój syn umiłowany. I to jest, zdaje się, temat kolejnego naszego podcastu.
Tak, dokładnie.
Czy Jezus <laughs> był Bogiem? Ojciec, który na oczach czy wobec uszu wszystkich proklamuje, to jest mój syn. Oczywiście możemy powiedzieć, Pan Bóg mógł wybrać tysiące innych sposobów, tysiące innych miejsc. Dlaczego to? Bo przychodzili ludzie, którzy chcieli coś zmienić w swoim życiu. Przychodzili ludzie, którym zależało na tym, by był nowy początek. Oni nie chcą już żyć tak, jak żyli. Dlatego myślę, że jeżeli ktokolwiek z was słuchających myśli sobie dzisiaj, ja chcę żyć prawdziwie, to obróć się w kierunku Boga. Usiądź z Nim i spotkaj Jego mówiącego o sobie. I wtedy zobaczysz, jak On działa w świecie i to jest nowość życia, bo zaczniesz żyć inaczej, bo z Nim.
Amen. Do zobaczenia za tydzień, kochani.
Amen.